Odpocznij w mojej spokojnej obecności. Nie dopuść do tego, aby napięcie związane z pragnieniem sukcesu i perfekcjonizmem wdarło się w świętą przestrzeń naszej duchowej relacji. Gdy przebywasz z kimś, komu w pełni ufasz, czujesz się swobodnie. Jest to jeden z radosnych aspektów prawdziwej przyjaźni. Choć jestem Panem Panów i Królem Królów, pragnę być też Twoim bliskim przyjacielem. Rani mnie, gdy jesteś przy mnie spięty lub zachowujesz się pretensjonalnie. Znam Cię od Twojej najgorszej i najlepszej strony. Pragnę, abyś ufał mi na tyle, aby być przy mnie sobą. Gdy zachowujesz się naturalnie, mogę wydobyć z Ciebie wszystko, co najlepsze. Talenty, które sam zasiałem w Twojej duszy. Odpręż się i ciesz się naszą przyjaźnią.